Przypominam także, że zbiórka pieniędzy nie jest zakończona tą imprezą. Cały czas można pieniądze wrzucać, także tam w głębi ustawiony jest pudełeczko, do którego można nadal wrzucać pieniądze.
W środę dwudziestego drugiego grudnia w naszym liceum odbył się koncert zatytułowany Śpiewać każdy może. Na początku wystąpili soliści, a byli to Paweł Rudziński, Lawinia Lejczyk, Sławomir Dorniak i Łukasz Myczka, który zajął pierwsze miejsce i otrzymał jako nagrodę obraz oraz dwa dni wolne od pytania. Następnie na scenę wkroczyli ochotnicy, którzy wzięli udział w quizie muzycznym, a zwycięzca otrzymał pluszowego zająca. Po nich swe umiejętności przedstawiły cztery zespoły. Ich członkami byli oczywiście licealiści. Zaśpiewali po dwie, trzy piosenki, ale to i tak wystarczyło, aby przekonać się, że zarówno soliści, jak i zespoły przedstawiły wysoki poziom. Po konkursie wystąpili goście, nauczyciele i byli uczniowie. Impreza zakończyła się bożonarodzeniowo, nietypową kolendą śpiewaną. Przekażmy sobie znak pokoju. Śpiewał zespół, śpiewali widzowie i pani dyrektor, która na zakończenie serdecznie podziękowała wszystkim wykonawcom i wspaniałej publiczności. Całość przyniosła dochód dwudziestu milionów złotych, które zostały przeznaczone na operację Ewy Knychały. Gratulujemy inicjatywy.
I'm not the only one. I hope someday. Może masz serce całe wyszarpnego szkła. Może masz czegoś, a może właśnie czegoś ci brak. Pewnie oceany, na horyzontu żaglarzom wracającym z morza, pamięć przychodzicie do to wasze się na i tej pierwszej drwi. A ta trzecia jak kurz gdzieś tam przekręca i waliłem pakowałem, a ta trzecia ty tyle lat. Druga wojna jeszcze dziś winy szuka świat. A ta trzeci przerwać nasze i nie będziesz ty, nie
Bar Szogun już w wystroju świąteczno-noworocznym składa wszystkim stałym klientom i mieszkańcom osiedla serdeczne życzenia zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, a w nadchodzącym nowym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku samych radości, efektywnej stabilności i tego, aby w nadchodzący rok nie był gorszy od poprzedniego. Jednocześnie przypominamy, że lokal czynny jest codziennie w godzinach od dwunastej do dwudziestej czwartej. Szogun zaprasza także w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia oraz w noc sylwestrową i Nowy Rok wszystkich tych, którzy nie wiedzą, co będą robić w tę jedyną w roku noc. Serdecznie zapraszamy do Szoguna, gdzie przy dobrej muzyce będzie można spędzić miło czas. Foto Express zaprasza do sklepu i poleca filmy barwne firmy Kodak, Fuji, aparaty fotograficzne Panasonic, Kodak, Konica, albumy do zdjęć, baterie i lampy błyskowe w szerokim asortymencie. Zakład oferuje ponadto usługi w zakresie wykonywania zdjęć barwnych, reportaży, obsługę uroczystości rodzinnych oraz zdjęcia techniczne. Gwarantuje się wysoką jakość zdjęć i pełny profesjonalizm. Przyjdź, sprawdź, przekonaj się, a zostaniesz stałym klientem Foto Express. Zakład jest czynny codziennie od godziny dziesiątej do osiemnastej, a w soboty od dziesiątej do szesnastej. Zapamiętaj, Foto Express piątego stycznia dwadzieścia.